Pasieka 8 maja. Pszczółki noszą miód. Trochę pyłku jeszcze. Tu jest 8 uli warszawskich poszerzanych. Dalej to są ule dziadka. Pomału szykowane do remontu. A tu mam nowe ule do zasiedlenia. Szykujemy już się do pierwszych rójek, żeby nie było nic na ostatnią chwilę. No i myślę, że pogoda dopisuje, słonecznie, 16-17 stopni w cieniu. Jabłoń ładnie kwitnie, pszczółki latają, miodzik będzie.